Jedziemy. Panie trenerze, proszę podsumować pierwszy okres przygotowawczy w nowym klubie, jakby nie patrzeć.
No na razie jestem zadowolony z tego, co tutaj chłopcy prezentują, pracują ciężko. Mam nadzieję, że mówię, utrzymają ten poziom podejścia i zaangażowania cały czas. No wiadomo, że piłka to jest sport, który wymaga cały czas konsekwencji i tej pracy ciągłej. No mówię, na razie to wygląda bardzo pozytywnie, materiał ludzki jest. No i co nam to da na rundę rewanżową, no to zobaczymy, natomiast na pewno będziemy starali się zająć jak najwyższe miejsce w lidze.
Jeśli chodzi o kadrę zespołu.
No kadra, delikatne retusze są, kilku z nowych zawodników przyszło, kilku odeszło. No to jest normalne, nie ma jakiejś tam wielkiej rewolucji, bo wiadomo, że rewolucja to się zaczyna powyżej tam 8 zawodników, natomiast tutaj gdzieś pięciu ludzi będzie gdzieś tam wymienionych. Ja myślę, że tą kadrę, którą będziemy mieli, no pozwoli nam, żeby realnie myśleć o zajęciu jak najwyższego miejsca.
Zobaczymy jeszcze jakieś nowe twarze w klubie?
Na dzień dzisiejszy nie przewidujemy już nowych zawodników. Ewentualnie, jeżeli tak, no to musiałby być jakiś taki, jak to się mówi, złoty strzał, zawodnik, który by od razu wzmocnił bardzo naszą podstawową jedenastkę, tak? Natomiast no mówię, na razie jestem zadowolony z posiadanego stanu i z tymi ludźmi dobrze mi się pracuje.
Podsumowanie pierwszego sparingu, jeśli bym prosił.
No, udało nam się osiągnąć korzystny rezultat, tak, wygraliśmy 1-0, staraliśmy się realizować te założenia, które mieliśmy. Wypadło to w miarę pozytywnie, wiadomo, mankamenty i błędy są, bo bez nich no, na pewno nie bylibyśmy też w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Natomiast no, wszystko jest do pracy. Cieszę się, że drużyna no, ma podejście takie pozytywne do tego i mam nadzieję, że wspólnie osiągniemy bardzo dobry wynik.
Dziękuję uprzejmie.
Ja również dziękuję.